Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, zapraszam was na półfinał, który dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej Liverpool kontra Villareaal. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy sobie do spotkania Liverpool, Villareaal. Zaczynamy spotkanie, przypuszczalne typy już mamy ustawione, więc trzeci komplet, albo weźmy żółte. Bo pewno będzie dwa razy podstawowy, bo ze względu na to, że oni mają podobne czerwone. Więc dobra, sześć minut się zgadza, Anfield. Wiosna. Dzisiaj bardziej niż jak lato. I dobra, wszystko mamy ustawione, tak jest. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Hymn Ligi Mistrzów.
Anfield, stadion Liverpoolu, będzie dziś areną zmagań, które rozpoczną się już za chwilę. Chyba wszyscy nie możemy się doczekać rozpoczęcia meczu. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Takiego półfinału UEFA Champions League nie można przegapić. Za chwilę pierwsze spotkanie. Liverpool zmierzy się z Villareaal.
Tomku, myślę, że jako neutralni kibice życzymy sobie dzisiaj tylko jednego, żeby ten pierwszy półfinał UEFA Champions League obfitował w bramki, wspaniałe akcje i wielkie emocje. A o wyniku decydowała forma meczowa piłkarzy, a nie wątpliwe decyzje arbitrów. To może być świetne spotkanie, więc nie mogę się doczekać.
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Alisson Becker między słupkami. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi razem z Joelem Matipem. Jordan Henderson oraz Fabinho zagrają na środku pomocy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik.
Po przybyciu na Anfield w dwa tysiące piętnastym roku Jurgen Klopp całkowicie odmienił oblicze Liverpoolu. Przeszczepił na angielski grunt swoją wizję ofensywnego futbolu opartego na pressingu.
Ale taktyka to nie wszystko. Liczy się kolektyw łączący piłkarzy, kibiców i całą społeczność. Pod tym względem wielu komentatorów śmiało porównuje Kloppa do trenerskiej legendy Liverpoolu, jaką jest Bill Shankly.
Już wiemy, jakim składem rozpocznie ten mecz Villarreal. Mamy tu do czynienia z klasycznym jeden cztery cztery dwa, z tym, że jeden napastnik jest nieco cofnięty.
Tak, i stanowi taki łącznik między napadem i pomocą. Ten wyżej ustawiony ma za zadanie rozpychać się łokciami i przesuwać defensywę, a ten drugi wbiega w linię obrony i nie daje się łapać w pułapkę offside'ową.
I przejęta piłka. Ma piłkę teraz Mane. Co zrobi sędzia?
O, faulik.
Za takie przerwanie obiecującej akcji czeka kartka.
Żółty dla żółtego.
No, powiem ci, że sędzia podejmuje teraz kontrowersyjną decyzję. Taki faul zasługuje oczywiście na kartkę, tyle tylko, że mogła to być od razu kartka czerwona.
To był taktyczny faul obliczony na zatrzymanie niebezpiecznej szarży na bramkę, a przepisy są w tej kwestii.
No, niewiele teraz brakowało.
Aj.
Przenosi tę piłkę odrobinę nad poprzeczką.
Ale...
To była dobra szansa z wolnego, groźne, precyzyjne uderzenie, ale nie w światło bramki.
Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League.
Pół.
Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć.
Finał.
Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero... Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Tak, gol!
Mo Salah!
Się wyniku! Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć.
Jest gol, Mo Salah. <laughs>
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. Świetne, prostopadłe podanie. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
No to mamy dwa do zera. Brawo Van Dijk w swoim stylu. Mane, Sadio Mane, jak zatrzymać Senegalczyka? Rywale jeszcze gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo! Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
I mamy obecnie trzy do zera. Lo Celso dostał piłkę. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Jak on to zrobił?
Alisson Becker.
Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Źle to zrobił. Oddał piłkę rywalom. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Dobry odbiór piłki, ale w aut.
Ależ to była parada, Tomku, klasa światowa. Wielu kibiców na pewno już widziało piłkę w siatce, ale nic z tego.
Piłka na dobieg od Fabinho. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. A sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić.
Doprawdy dawno nie oglądaliśmy tak jednostronnego widowiska. Równie dobrze już teraz można byłoby zakończyć ten mecz. Żal patrzeć.
I podanie do Parejo. Uderza na bramkę! Zablokowany ten strzał. Udany odbiór piłki, ale ta wyszła na rzut rożny. Pole karne, głęboko teraz. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły po...
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to! Doczekaliśmy się! Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. Aktualny wynik to cztery do jednego. Uwolnił się spod krycia, okazja! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Thiago. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Capoue. Dani Parejo z piłką przy nodze. Ależ okazja teraz! Całkiem ciekawa próba strzału. Jeszcze lepsza interwencja.
Widać było, że czyta grę i nie da sobie wrzucić piłki za kołnierz.
Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Będzie miał okazję do wrzutki. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Mamy bramkę!
To jest...
Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów. I po tej bramce jest cztery do dwóch. Sadio Mane. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Błąd i strata.
Podanie do Jordana Hendersona. I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale to by było tyle. Koniec akcji. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Nieudanie teraz. Strata. I podanie do Parejo. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. No w końcu spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
Arbiter kończy pierwsze czterdzieści pięć minut meczu rozgrywanego na Anfield. Drugą połowę pierwszego meczu półfinałowego UEFA Champions League czas zacząć. Dobrej zabawy. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Number nine, Roberto Firmino. Number seventeen, Curtis Jones.
Capoue.
Joe Gomez.
Firmino. Uwaga, wychodzi sam na sam. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą. Czy wykorzysta tę okazję? I udana interwencja. Teraz z rogu na jedenasty metr. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
I teraz podwójna zmiana. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Dobrze przyjął piłkę mimo presji. Posiadanie piłki Henderson. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Piłkę ma Estupinian. Out po tej udanej interwencji. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Gerard Moreno. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to!
Kurde mać.
Doczekaliśmy się! Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać. Może to jeszcze nie koniec? O, nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki.
A teraz szansa na gola. Alisson broni, choć przecież nie miał prawa, to musiał być gol. Rzuca w okolice jedenastego metra. I już nic z tego rożnego nie będzie. Spokojnie, Alisson w tej sytuacji.
Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Podanie do Jordana Hendersona. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. I piłka pod nogami Salaha. Dobra interwencja, rywal bezradny. Trigueros.
This stadium is a non-smoking stadium. Please do not smoke in the stadium.
Raul Albiol.
Thank you.
Poradził sobie, minął z wodem. Co teraz zrobił Alisson? Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite!
sześć, trzy, to ja mogę takie w ciemnie postawić. Dobra, tak samo postawię jakie.
Głęboko w pole karne zagrywa. No cóż, nie popisał się wykonawca. Bramkarz łatwo łapie.
Taki wynik.
I teraz dobra okazja do kontry. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie? Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Firmino ma teraz piłkę, ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie! Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą, a Mohamed Salah nie pozostawił bramkarzowi złudzeń z najbliższej odległości. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
O, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. I podanie do Parejo, ale strzał zablokowany. Ależ zażarcie walczył o tę piłkę, co za szansa! Silny strzał, zupełnie jednak nieudany. Szkoda tej okazji.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
O matko. Uhu. Ja pindolę. Okej, okay. O.
Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Liverpool ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Czy wykorzysta tę okazję? On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku.
O fuck. Oh.
Dani Parejo. Boulaye Dia. Tak to powinno wyglądać w odbiorze.
Uff.
Capoue. Teraz z piłką Gerrard. Potężny strzał, to mogło się udać, ale jednak nad poprzeczką. I akcja zastopowana.
Dobra, utrzymajmy się najdłużej przy piłce, bez...
No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Rywal jest za linią obrony, uwaga!
Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Uniemożliwia strzał. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką! Drużyna przeciwna na desce.
No może spróbuję.
A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia.
Doliczę trzy.
Jest ostatnie wzięcie.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, komentarze.
Wygrywają przed własną publicznością. Nieco po cichu pewnie się bronić czują.
Do usłyszenia.
Jest przewaga, ale w rewanżu nie mogą liczyć na przychylność trybun, a jedynie na własne umiejętności i zgranie.
Trzymajcie się i cześć. Słyszymy się.
No jak to w dwumeczach bywa?
Świadomość gry w półfinale rozgrywek potrafi sparaliżować zawodnika naprawdę dobre drużyny, ale ten zespół podszedł do dzisiejszego meczu bez
Trzymajcie się i cześć. Pa. Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze pod filmem. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. Pa.